Cześć, ja jestem Sarge i zapraszam Was do oglądania pierwszego odcinka serii Zagrajmy w Watch Dogs Legion Bloodline D L C. Długo oczekiwany, fabularny dodatek do tej gry właśnie się ukazał i szczerze mówiąc ma szansę przyjąć się lepiej od samej podstawki. Przede wszystkim dlatego, że w Bloodline historia jest skoncentrowana wokół postaci Aidena Pearce'a, czyli głównego bohatera pierwszej części Watch Dogsów. Oprócz tego spotkamy starego znajomego Śrubę, czy też jak kto woli Wrencha z Watch Dogs dwa. I przede wszystkim to, że będziemy mieli jednego ustalonego głównego bohatera, powinno moim zdaniem pozytywnie wpłynąć na cały wątek fabularny, który nie ma co ukrywać w podstawce przez to, że mogliśmy się wcielać w dowolnego mieszkańca Londynu, no był dość rozwleczony ten główny wątek. Tutaj właśnie w Bloodline, jako że mamy taką bardziej osobistą historię i bohatera, którego pamiętamy z gry sprzed kilku lat, no to myślę, że będzie dużo lepiej. Jeśli chodzi o to, kiedy rozgrywa się akcja Bloodline, no to dzieje się to tuż po prologu podstawki, ale tak naprawdę przed głównymi wydarzeniami. Kto zna wydarzenia z podstawki, a przynajmniej te początkowe, no to wie, co się wydarzyło w prologu. No i tutaj będziemy właśnie mogli wcielić się w Aidena Pearce'a, który z pewnego powodu musi trafić do Londynu, bo znowu oczywiście Londyn to jest główne miejsce akcji. Rozpoczynamy zatem nową grę, tym razem będę ogrywał taką natywną wersję na PlayStation pięć z włączonym trybem sześćdziesięciu klatek na sekundę. Mamy tutaj jeszcze do wyboru poziom trudności i brak opcji włączenia permanentnej śmierci, no bo właśnie koncentrujemy się na Aidenie, a oprócz tego zobaczymy, jak historia będzie się toczyć. Zapraszam Was do oglądania. Zamachy Zero Day pogrążyły Londyn w stanie wojennym. Pierwsze wcielenie DedSecu Londyn zostało zniszczone, drugie jak dotąd się nie pojawiło. I teraz przenosimy się do Chicago.
You're listening to W X N N, Chicago Public Radio. Coming up next, Oldies from the Oddies.
Jest i nasz Aiden, już zdecydowanie starszy w porównaniu do tego, co mieliśmy w jedynce.
Phone's burnt, make it quick.
Uh, I'm like your one friend, Aiden. You should be nicer to me.
Great, I'm hanging up now.
It's a job, jackass. Fixer gig. I can't take it. Travel restrictions.
I told you I'm not doing that hired gun work anymore.
Oh, come on. It's corporate espionage. Scumbags screwing scumbags. No bystanders. Huge payday.
Mm-hmm. What's the catch?
It's in London, which is not the easiest place to get to these days.
London. That's where Jackson lives.
Yeah. Why do you think I called you, asshole?
Okay, I gotta go.
Jackson to jest siostrzeniec Aidena, który zresztą pojawił się jako kilkuletni bodajże chłopak w pierwszej części Watch Dogs. No tutaj akcja już się dzieje jakiś czas później oczywiście.
Mesdames et messieurs, nous arrivons maintenant à l'aéroport international Paris-Charles de Gaulle. Bienvenue à Paris.
To help you blend in. <laughs> Everyone here must wear one now.
Huh.
Uh, your car fell through. The London bombings, uh, they change everything. Many things are hard to get now.
Car won't be a problem.
Oui, good, but it is also your flat. You have somewhere else you can go, family?
It's complicated.
Uh, it is okay. Still family, no? You will see.
Yeah. I will see.
Thank you for accepting Fixer Contract one one three eight four two four two. Investigate merger between Brocatech Corporation and Rempart Automated Defense Systems S A. Hereafter, Rempart S A. Context: Rempart S A is a French private security firm specializing in robotic forces. Last April, they made overtures to acquire London's Brocatech, which specializes in advanced A I systems. But negotiations have stalled. Thomas Rempart, C E O of Rempart S A, sabotaged the deal after Brocatech spun off its Deep Labs division into a new corporate entity. But even without the Deep Labs, shareholders of both companies stand to make millions. So why is Thomas Rempart doing this? Objective. Rempart's delay is illegal under French law. Infiltrate the Deep Labs and discover what Thomas Rempart is willing to risk lawsuits over. Recover documentation and physical samples to support. R O E, discretion recommended.
Get in, get the evidence, get out. Pretty tame as fixer contracts go.
Jak ja się cieszę, że Aiden wraca i można by powiedzieć, czemu dopiero teraz? Aż by się prosiło, żeby już w podstawce taka opcja pogrania Aidenem się pojawiła. Co ciekawe, osoby, które kupią przepustkę sezonową do Watch Dogs Legion, teraz już mogą całą fabułę podstawki przejść właśnie Aidenem czy też Śrubą, co jest też bardzo fajną nowością. No ja już mam za sobą główny wątek podstawki, ale kto dopiero będzie zaczynał, a jest przywiązany do tych postaci, no to będzie opcja, żeby sobie wypróbować właśnie tych znanych bohaterów w nowym środowisku. A rzućmy w ogóle okiem na zdolności Aidena. Mamy szybkie ciosy wręcz. Skupienie. Wyceluj z broni po obaleniu nią, aby spowolnić czas. Naciśnij przycisk przeładowania podczas przeładowywania, aby zyskać premię do obrażeń. I mamy gadżet crash systemu. Powoduje wyłączenie wszystkich pobliskich pojazdów, dronów, broni i ochrony. Nie mogę teraz zajrzeć na mapkę niestety. No tutaj jej nie znajdziemy. Więc na razie nie zobaczymy, czy w dodatku mamy pełen Londyn dostępny. Mam nadzieję, że prędzej czy później będziemy mogli to sprawdzić. Wejdźmy tutaj.
Nobody's home. Why would they leave the lab unguarded?
No to ciekawe. Naprawdę tutaj nikogo nie ma? Bo zastanawiam się, czy powinienem się w tym miejscu skradać, czy jest w ogóle ktoś, kto może mi tutaj przeszkodzić. Wydaje się, że nikogo nie mamy. I czy będę chciał się tutaj do środka dostawać, bo wydaje się, że powinniśmy wejść na górę, a jednak kogoś mamy. Dobra.
Mm-hmm. Um, whatever you say. Yep, absolutely. Yes, indeed.
Okej, widzę, że nic konkretnego nie gadasz. Aiden niestety nie ma tej opcji, żeby ukrywać ciała, tak jak to mieliśmy w podstawce. Skorzystajmy w takim razie z windy.
What the hell was that? Gotta make this quick. Need to find a security hub. Might be a way to unlock that door in there.
To zobaczmy. Możemy chyba zajrzeć do komputera. Cóż ciekawego tutaj. Plik dźwiękowy, posłuchajmy.
Fortunately, our surveillance team found out that Rempart is mostly interested in a piece of technology being developed by our Deep Labs division. Something called the Broker Bridge. The whole acquisition is just a ploy to get it.
So Rampart's after something called the Broker Bridge. Whole acquisition attempt was just his way to get it. I should keep going. That door might be unlocked now.
No rzeczywiście, są drzwi otwarte. I mamy towarzystwo. Niespodzianka. No, jeśli tak od razu nie możemy tutaj ukrywać ciał, to przydałaby się opcja przenoszenia tych gości. No ale chyba obejdzie się bez tego. Ostrożnie tutaj zatem. Nie mamy żadnej broni palnej na tę chwilę.
What could this be? Client will want some photos.
Okej. A więc zdjęcia. Zobaczmy najpierw tutaj. Co tu się dzieje?
None of this is legal. Not that it matters. Client wants the fruit. They don't care if the tree's poisoned.
No nie wygląda to za ciekawie, delikatnie mówiąc.
Stand down! Stand down! Oh, shit! Shit!
Don't like the sound of that. Should keep moving.
To rozumiem, że kolejne zdjęcia już nie są potrzebne. To, co zrobiliśmy, nam wystarczy. Co najwyżej możemy sami się tu jeszcze rozejrzeć, ale do tego pomieszczenia nie wejdziemy tak czy siak. Idźmy dalej. Nie ma tu jeszcze jakiegoś strażnika? Muszę uważać. Przyjrzyj się nieprzytomnemu strażnikowi.
Electric burns, random though. Some kind of taser weapon, but not a gun. I'm definitely not the only one here.
Okej. Zaczynam się domyślać, kto tu może się znaleźć, patrząc na zwiastun tego dodatku. Ale po kolei. Mamy dowody. Materiały marketingowe modelu dwa. Jeden z naszych podwykonawców złamał zabezpieczenia jednego z komputerów zespołu marketingowego Remparta i to był strzał w dziesiątkę. I tak dalej, i tak dalej. Później się z tym jeszcze zapoznam poza nagraniem. No a tutaj mamy transkrypcję tego nagrania dźwiękowego.
Rempart's Mark two robots don't work without this broker bridge, and he's already sold a million units. So, he needs the gadget or he's screwed. If I can get my hands on a prototype, then I'm done here.
Tym bardziej postarajmy się to zdobyć.
Locked. Should see if there's a closed circuit box around here. If I hack it or take it out, should let me through.
To rozejrzyjmy się.
No control. Suspect will not be a problem. Make sure there's room at the processing center, over.
Wykorzystanie pułapek oczywiście działa tak samo jak w podstawce. Wątek e-mailowy, skradzione roboty. A proszę.
Looks like Thomas Rempart never had an original idea in his life. Even stole his billion-dollar robot design from some basement inventor.
W każdym razie tutaj mamy tę skrzynkę, żeby odblokować drzwi.
Intruder alert! Intruder alert!
This is going south fast. Need to get evidence and get out.
Aha. To tylko kwestia czasu, żeby nas zaatakowali.
Moving on the hostile!
Stand down!
Przyjdą tu. Walka wręcz. Używaj ciosów wręcz, aby pozostawać w ukryciu. No spoko, znamy wszystko. Kontrataki, przełamanie gardy.
Zapraszam. Najlepiej robić uniki w tej grze i od razu kontrować. Nie macie szans. Nie z Aidenem. Ten facet już za dużo przeżył. Dobra, zabiorę amunicję, chociaż nie mam broni palnej cały czas. Niestety. Co dalej? Przede wszystkim jakaś notatka z przodu. Możemy ją sprawdzić.
Hello, Miss Larson. It's Director Aziz from Security. I've sent you my full report, but here's the gist. Rempart has been quietly acquiring Brokatech stock for nearly six months, so it's safe to say he's after us. Fortunately, our surveillance team found out that Rempart is mostly interested.
No proszę, to jest do Sky Larsen w takim razie. Nie mogę teraz też podejrzeć tych dowodów. Pewnie to jest jeszcze prolog tego dodatku i dlatego. Dobra. Zdobądź dowody tutaj.
Smart. Brokatech's corporate spies cloned Rempart's webcam feed. What's the most recent recording?
Czy my dostaliśmy broń właśnie? Patrzcie. Czas przeładowania. W doświadczonych rękach Aidena każda broń jest bardziej skuteczna. Naciśnij trójkąt w odpowiednim momencie po przeładowaniu, aby aktywować umiejętność rewolwerowiec. Jeśli uda ci się wykonać sekwencję, otrzymasz trwającą piętnaście sekund premię do obrażeń zadawanych przez aktualną broń. Aktywuj kolejne premie zapewniane przez rewolwerowca jedną po drugiej, aby zmaksymalizować zadawane obrażenia. To jest ciekawa zdolność. Żadna z postaci w podstawce takiej nie miała. No, to uwaga. Dobra, wycofam się na razie. Ale mamy teraz zwiększone obrażenia. A to ciekawe.
Oh fuck, oh fuck!
Zapraszam kolejnych. Trzeba w takim razie z tej zdolności pokorzystać. Zdecydowanie się opłaca. Często przeładowywać jako Aiden. Dobra, tutaj gdzieś jest kolejny.
Going to investigate. That was the last place I saw them.
I to tyle.
Yes, thank you. I understand. You're saying that Brokatech will agree to a merger as long as I step down as C E O.
That's right, but right now I need...
Well, the terms, are they favorable?
Enough, the board has to listen. Look, Thomas...
<laughs> So I'm fucked. If I don't step down, I don't get the broker bridge and I'm jailed for fraud. And if I do, they, they probably throw me under the bus anyways. And then all this is a waste of time.
Thomas, stop talking. Thomas! I've been trying to tell you, we believe our networks have been penetrated. They're probably watching right now.
Shit!
So that's Thomas Rempart. Man-child with a private army. Dangerous combination.
Broca Bridge chamber unsealed. Please ensure your identification is visible at all times.
Broca Bridge Chamber. Sounds like that's where I need to go.
No ale gdzie to konkretnie będzie? Spróbujemy się rozejrzeć. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Chyba tędy bym musiał.
Yeah, yeah, of course. Yep, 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 yep. I got that. Of course. I hear you, I hear you.
A, proszę. O!
Shit. Okay. So this other intruder can either cause remote equipment malfunctions, or they're invisible.
Oj tak, coś mi się wydaje, że faktycznie to jest ta osoba, o której myślę.
This must be where they make this Broca Bridge. Might as well get some photos of this, too.
Jasne. Wyciągamy aparat, no i zdjęcie robimy.
That'll do it. Now I just gotta grab this thing and get out of here. Then I guess I oughta look up Jax. Hmm. Hmm? Hmm.
Whoa, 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 whoa. Easy, easy. I... Hey, I know you.
Give me that.
This, uh, mm, I need it for a thing.
Three, two.
Okay, I guess we're doing this.
Wiedziałem, że to on. To było oczywiste.
What the hell?
To było więcej niż pewne, że to śruba, czy wrench właśnie.
Man, you are spry for an old guy.
Just drop the device and you can go.
No, I told you I need it.
This isn't personal. Just stop.
Speak for yourself. You stop.
Not gonna happen.
Why do you want this thing so bad?
It's just a job.
A job? Just slack off for a day like a normal person.
No. Mamy problem. Nie dostaniemy się tak łatwo, dopóki nie pobierzemy klucza dostępu.
You're starting to get on my nerves.
Yeah, <laughs> yeah, I get that a lot.
Pierwsze spotkanie naszej dwójki niezbyt przyjemne. Ale dobra, drzwi możemy już otworzyć. Gdzie on uciekł?
Nice try, pal, but you're out of runway. Open the door.
Uh, no thanks.
You're from that DedSec group in San Francisco, aren't you?
You mean the one that busted you out of a cage guarded by sweaty Eastern European gangsters?
I seem to remember that was mostly your friend. But now you're alone. This isn't a DedSec op, is it?
Yeah, well, I grew out of DedSec ops a long time ago.
Chyba zaraz sobie pogadamy w takim razie. No, taka zagadka to nie zagadka dla Aidena. Nic prostszego. To sobie teraz pogadamy. Albo i nie.
Come on! Oh, shit! Stop, please! Wow! Stop! Uncle! Uncle! Oh! He's fine, he's fine. Walk it off, pal!
Suspect in custody.
No to świetnie. Nie mieliśmy tutaj za dużo szczęścia. Nie dość, że rozdzieliliśmy się ze śrubą, to jeszcze nas złapali.
My people dug this out of your chest. If it was one inch in any other direction, we wouldn't be talking.
I read the files you downloaded from Brokatech. The ones about me. They're all technically true, yeah, but I feel like they didn't quite give you the full story. This is the Mark one. Simple A I, good for simple things. Uh, the Mark two will be controlled by the thoughts of a human pilot. Military, police, it'll all be transformed overnight. But one day, these will permanently hold a human mind. No more death. No more limitations. We'll be able to live on Mars like it was Maui. And for all this, all I need is that little device stolen by your partner. The one in the stupid mask?
I don't know that guy.
Silence was a better strategy than lying there, Mister Pierce.
Are you done? Look, I don't know that guy. But I can find him. I'm good at that. You just have to let me go.
I just don't think I can trust you without some kind of insurance. Perhaps your nephew, Jackson? Hmm? He lives in London, doesn't he?
I offered you a good deal. Take it.
<laughs> Yeah, look, I, I want to believe you. I really do. <laughs> But I just can't. Not yet. Look, I'll return once my little helper here has made you a bit more trustworthy. Hmm?
A to drań, no. Mogę go jakoś uwolnić?
If you're still listening, wait. Look, I've been here before. I know how this goes.
If I go after you, you go after Jax. And even if I win, then your people go after my people. And on and on and on and on. And I don't have much of that left in me.
That's not good. Better get him out of there.
I don't know, Wrench, but I can help you find him. <sighs> You're obviously new at this. You still think torture works. Don't be stupid, Rempart. Let me help you.
Dobra, jak cię teraz uwolnić? Czyli patrzcie, teraz e, jako śruba działam tutaj. Chociaż widzę, że w polskiej wersji dalej nie jest tłumaczona ta jego ksywka, tylko po prostu występuje jako wrench. Rozkuwanie kajdanek, okej, a więc uda się.
Something tells me that wasn't Rempart. Should get my stuff and get out of here.
No proszę. Ale że śruba się zdecydował wrócić? O, mógł też jakoś zdalnie się połączyć. W każdym razie zainteresował się tym, że Aiden został złapany. No i jako że kolejna misja fabularna już nas czeka, zajmiemy się nią w następnym odcinku, ale powiem wam, że no już sam ten początek pokazuje, jak bardzo brakowało w Watch Dogs Legion takiego protagonisty jak chociażby Aiden. Przede wszystkim fabuły, która byłaby bardziej osobista, skoncentrowana na danej postaci, a nie właśnie taka historia mocno ogólna dotycząca wszystkich mieszkańców Londynu. No zobaczymy, jak to wszystko się dalej rozwinie. Jeśli macie pierwsze wrażenia dobre, to zostawcie kciuka w górę. Oczywiście podzielcie się tymi wrażeniami w komentarzach i oczekujcie na następne odcinki z tego dodatku. Cześć!